Po zakończeniu śledztwa.
Już dziś o dwudziestej trzydzieści w Polsacie F C Barcelona zagra z Szachtarem Donieck. Małpa terroryzuje miasto. Mieszkańcy ograniczają spacery, bo boją się, że zostaną zaatakowani. Ci, którzy twierdzą, że małpę na swojej drodze już spotkali, opowiadają o jej olbrzymiej sile i agresywnym zachowaniu, a zwierzę opisują jako wielką bestię. Tajemnicza małpa grasuje na Dolnym Śląsku w Bielawie. O poszukiwaniu bestii Robert Gusta.
Historia zaczęła się tu, w okolicach Bielawskiego Zalewu Sudety.
Ktoś podobno widział, ale gdzie, co, jak, nie wiem. To jest, wie pan, jak to. Jeden powie, dziesięciu powtarza i to jest cała historia się tworzy.
To coś zaatakowało trzech osiemnastolatków, którzy późnym wieczorem wracali do domów. Jednym z nich był Damian Kowalski.
Człekokształtne takie, taka bestia po prostu owłosiona cała, wysoka. Nie wiem, z metr siedemdziesiąt miała, no i, i na pewno była bardzo silna, no bo skoro nami trzema później potrafiło to rzucić.
Do akcji poszukiwawczo-rozpoznawczej rzucono patrole piesze i zmotoryzowane. Zawiadomienie potraktowano poważnie.
Widział te łapy tutaj. On mi mówi, że te łapy były owłosione tutaj takie, tu śliskie, takie mokre jeszcze.
Według komendanta Bielawskiej Straży Miejskiej ten człekokształtny stwór to prawdopodobnie szympans, który mógł uciec z nielegalnej hodowli.
Straż Miejska do południa i po południu patroluje teren zdarzenia. Objeżdżamy go kilkanaście razy, ponieważ chcemy ustalić, czy to zdarzenie faktycznie miało miejsce.
Bo aż dziw, jeśli rzeczywiście był to szympans, że zaatakowanym udało się ujść z życiem.
Dorosły samiec ma siłę sześciu mężczyzn przynajmniej.
Dyrektor gdańskiego zoo przestrzega, każdy kontakt z takim zwierzęciem jest bardzo niebezpieczny.
Szympans potrafi w ciągu sekundy zmienić swoje pozytywne nastawienie do opiekuna i przerodzić się w agresywną bestię i wtedy jest nie do upilnowania.
To puma, którą dwa lata temu udało się nagrać na Opolszczyźnie. Ślady kotowatego, bo do dziś nie wiadomo, co to było za zwierzę, znajdowano także na Śląsku, w Małopolsce i w Świętokrzyskiem. Wtedy też zarządzono poszukiwania, rozważano wszelkie możliwości. Z odstrzałem zwierzęcia włącznie udokumentowano kilka przypadków zagryzionych zwierząt gospodarskich i domowych. Kotowatego nie udało się jednak złapać.
Węże trzymają inne rzeczy, inne gady. Ja wiem, może, może komuś coś wie pan.
Mieszkańcy Bielawy historię z człekokształtnym traktują z przymrużeniem oka. W sklepach ponoć wzrosła liczba sprzedawanych bananów. Zaatakowanym przez to coś do śmiechu jednak nie jest.
Niektórzy ludzie mówią, że my byliśmy pod wpływem czegoś, nie, właśnie, że byliśmy w pełni świadomi. Żadnego alkoholu nie piliśmy przed tym ani nic.
Poszukiwania trwają. Robert Gusta, Wydarzenia.
Po zakończeniu śledztwa.